Spotykamy się dzisiaj w winnicy nad Jarem u Mateusza i Sylwii Paciurów. Sylwia, spotykałam, znalazłam Cię dzisiaj przy pracy. Powiedz, co dzieje się aktualnie w winnicy?
No dla nas to najważniejszy czas w, w roku, bo winobranie rozpoczęliśmy w tym roku zdecydowanie później, później niż zazwyczaj, bo zazwyczaj było w, rozpoczynaliśmy w połowie września.
Mhm. Mhm.
No dzisiaj mamy już chyba piątego października, prawda? No jesteśmy właściwie w połowie winobrania.
Nawet szósty.
O, <laughs> właśnie. E, także no, dzisiaj zrywamy odmianę Hibernal. Bardzo dobrej jakości wino z niej powstaje.
No właśnie, jakie wino powstaje z tej odmiany?
E, tak, to jest, tylko że nie robimy jako wina jednoszczepowego, tylko my mamy za małą ilość tej odmiany, ale kupażujemy i głównym nasze cuvée głównie składa się właśnie z tego, z tej odmiany Hibernal.
Mhm.
To jest taki niemiecki szczep, pochodna Rieslinga, piękne, piękne grona, proszę zobaczyć.
Mhm. Mhm.
Choć na nasze warunki troszkę czasami problematyczne, bo gdzieniegdzie przy gorszych, yy, większej wilgotności, prawda, gdzieś tam jakaś yy, jagódka porażana szarą pleśnią się trafia.
A jak ta odmiana sobie radzi w naszych warunkach?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, tylko że tak jak wspomniałam właśnie, yy, gdy jest więcej wilgoci, no to niestety, yy, niestety te odmiany mogą być no, bardziej narażone na, na właśnie na szarą pleśń, bo ma bardzo zbite grona.
Mhm. Mhm. A wino jakie?
Wino, yy, wino jakie będzie?
Jakie będzie?
Yy, tego sama nie wiem, <laughs> sama nie wiem.
Mhm.
dziewiętnasty rocznik to było wino półsłodkie, e, cuvée. E, w tym roku będzie chyba troszeczkę mniej słodyczy, z czego się cieszę, bo, bo już te, ta, ta większa słodycz mi osobiście przeszkadza w winach, ale mamy, chcemy też mieć takie urozmaicenie w winach.
Mhm. Aha. Mhm.
Produkujemy pięć gatunków win, trzy gatunki wina białego i chcemy mieć od wytrawnych po półsłodkie. A czy będzie w tym roku, czy aura?
Mhm.
Aura niestety nam w tym roku nie za bardzo sprzyja.
No właśnie, jaki ten sezon był z punktu widzenia produkcji wina?
Tak, no ciężki.
Mhm.
Ciężki rok, późna wegetacja, późno się rozpoczęła wegetacja ze względu na e, mroźny, zimny maj. E, my tutaj możemy się poszczycić e, dobrą lokalizacją, bo mamy duże przewyższenie nad dno doliny i to zazwyczaj nam gwarantuje takie bezpieczne stanowisko właśnie przed tymi wiosennymi przymrozkami, bo to zimne powietrze ma sobie gdzie odpływać.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, w tym roku było wyjątkowo, bo mroziło takim północnym, zimnym wiatrem.
Mhm.
Jedną odmianę nam w szczególności uszkodziło. Oczywiście po niej w ogóle teraz nie widać, że coś, jakieś uszkodzenia były, ale widać po, po ilości owoców, że tak jednak troszeczkę, troszeczkę było mniej.
Mhm.
Ale nie tak, żeby, żeby nie było z czego odnowić w przyszłym roku sadzonki, także, także z tego się możemy cieszyć.
Mhm.
E,
No i później czerwiec, niby ciepły, ale też deszczowy, to też niezbyt sprzyja z kolei, bo, bo, bo w czerwcu winorośl kwitnie.
Tak.
Dobrze by było, gdyby było wietrznie, ono by się lepiej zawiązywała. Chociaż po tej odmianie w ogóle nie widać, żeby, że, że, coś jej, że coś jej zaszkodziło.
Grona są bardzo ładne.
E, no teraz dla nas też, dla winiarzy najważniejsza jest końcówka lata, e, początek jesieni. No i niestety te zeszłotygodniowe opady deszczu nie były dla nas najlepsze. Dlatego z no, niektórymi odmianami musimy się spieszyć, bo wiadomo, im więcej wilgoci, tym ta zdrowotność jest coraz, coraz gorsza.
Mhm.
Ale myślę, że, że parametry będą niezłe. Zresztą widać, po, <laughs> czuć po rękawiczkach tą słodycz, tak, w owocach.
Wszystko się klei.
Także y, zobaczymy. Każdy rok jest odmienny zupełnie. jedenaście lat tutaj już uprawiamy tą winorośl na tej działce i, i naprawdę nie ma, nie ma jednakowych y, roczników.
Dzisiaj aura nam sprzyja. Ile czasu potrzebujecie na to, żeby zebrać owoce z całej winnicy?
Y, no jutro znowu ma coś popadać, więc to niedobrze <laughs> będzie dla nas.
Mhm.
E, ale jutro postaramy się pomału i ciemną odmianę zbierać Regent. Jej mamy najwięcej, więc no dużo czasu musimy poświęcić, żeby ją w całości zebrać.
Mhm.
No zobaczymy, mamy jeszcze cztery odmiany do zebrania.
Mhm. Właśnie jakie są u Was odmiany? Poza hibernalem.
Większość mamy, większość odmian mamy białych.
Mhm.
To jest właśnie oprócz Hibernala, to jest Muscat Odeski, Seyval Blanc, Souvignier Gris, Muscaris, Pinot Blanc. Z ciemnych odmian mamy Regenta, z którego robimy czerwone wino nasze wytrawne Regelt, i z Zweigelta. Z Ronda robimy wino różowe.
Mhm.
Odmiana Souvignier Gris to taka nasza nowa odmiana różowa, ale robimy z niej wino białe.
A jak dobieraliście odmiany?
Na początku odmiany nam dobrał Roman Myśliwiec, guru pol- polskiego winiarstwa.
Mhm. Guru. <laughs>
Zdaliśmy się na jego doświadczenie, od niego zakupiliśmy sadzonki. A tą jedną odmianę w szczególności, która była nasadzona w dwa tysiące szesnastym roku Muscaris, no to już wiedzieliśmy, że, że tą odmianę chcemy mieć i kupażować ją z muskatem odeskim, żeby wyszło wspaniałe wino pod nazwą własną Odessa, które zachwycało w tym roku mnóstwo, mnóstwo konsumentów się zachw- zachwycało.
Mhm. Nie tylko w tym roku. Ja to wino bardzo dobrze znam, kojarzę i naprawdę jest doskonałe.
Tak, zachwycało się tym winem. A tym winem częstowaliśmy też już, butelkowaliśmy go też jako młode wino, bo częstowaliśmy na święcie młodego, święcie młodego wina.
No właśnie, czy w tym roku się odbędzie?
Miejmy nadzieję, chociaż do końca to będzie no, ciężko cokolwiek w tym roku, roku zaplanować. Yy, ogłosiliśmy, że się odbędzie. W jakiej formule, yy, to pewnie do końca nie będziemy wiedzieć, prawda? Bo mogą być pewne obostrzenia i, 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 i
Mhm. Które mogą trochę zaskoczyć i pokrzyżować plany.
niestety, niestety. Także ciężko organizować w tym roku jakiekolwiek imprezy.
No ale oby się udało.
Miejmy nadzieję, że to będzie zrealizowane.
Wspomniałaś, że jedenaście lat już macie tutaj winnicę. Powiedz, skąd w ogóle pomysł e, i czy zrobiłabyś to drugi raz w życiu?
O, trudne pytanie. Pomysł wziął się od odziedziczenia działki.
Mhm.
Także my tej, tej ziemi, tej działki nie wybieraliśmy, bo mąż po śmierci swojego ojca odziedziczył ten kawałek ziemi i, i również zmieniała się w tym czasie ustawa winiarska, która pozwalała na sprzedaż wina z własnych upraw. Więc dopiero po tej zmianie, słysząc o tych zmianach, zdecydowaliśmy się na, na winorośl.
Mhm.
E, także no, przez te kilka lat jeszcze mieszkając w Kielcach, przyjeżdżaliśmy tutaj pod Sandomierz na początku e, uczyć się e, obsługiwać tą <laughs> winorośl, e, obcować z nią.
A wy w ogóle mieliście jakieś doświadczenie, przepraszam, z uprawą roślin w ogóle?
Trzecim nie mieliśmy. To znaczy pochodzimy tutaj, z, mąż, to jest rodzinny dom męża, ja też parę kilometrów dalej mieszkałam, więc, więc z, obcowaliśmy z różnymi, prawda, roślinami, e, warzywami, owocami, natomiast e, o uprawie winorośli nie mieliśmy pojęcia, e, jak również o, o produkcji wina.
Mhm.
Także musieliśmy się wszystkiego uczyć od podstaw. E, e, no i chyba dobrze, i chyba dobrze wychodzi.
To skąd ten pomysł?
E, Pomysł, pomysł zrodził się w głowie męża. E, Ja go po części teraz realizuję, bo ja już tu <laughs> zajmuję się tą winnicą.
On wymyślił, a ty pracujesz.
<laughs> Ale to jest przyjemna praca.
Mhm.
Jak, jak widzi się efekty, to, to i jeszcze później to się e, przerabia, prawda, ten owoc i, i on, te aromaty podczas fermentacji tworzą się tak wspaniałe, którymi ludzie się zachwycają później w winie.
Mhm.
No to jest naprawdę bardzo yy, ogromna, ogromna satysfakcja.
E, wspominałaś, że nie wiesz, jakie...
A czy, by, czy, bym, yy, czy bym to powtórzyła?
A czy byś powtórzyła? Tak.
Czasami się zastanawiam. Yy, może tak, yy, może.
Może.
Yy, to jest ciężka praca. To jest ciężka fizyczna w większości praca.
Mhm.
Nie mamy osoby stałej do pomocy. Teraz przy winobraniu nam pomagają znajomi, rodzina.
Mhm.
Czasami chciałabym mieć troszeczkę spokojniejsze życie, <laughs> bo to jednak interes pod chmurką i dopóki, dopóki właśnie nie będziemy mieli zerwanych tych owoców, nie zwieziemy do piwnicy pod dach, to, to jest pewna, pewna niepewność, no, <laughs> nutka niepewności, bo, bo, bo niby klimat się ociepla, ale ten klimat coraz bardziej, ta pogoda coraz bardziej nieprzewidywalna się staje, prawda?
Mhm.
Jest ciepło, za chwilę y, są ogromne burze, nawałnice, gradobicia, y, więc coraz więcej takich y, nieprzewidywanych y, no, zjawisk się tak.
Zjawisk się zdarza. Wspominałaś, że nie wiesz, jak, jakie dokładnie będzie wino tegoroczne. Czy to faktycznie jest tak, że jeżeli przyjadę do Was za rok i poproszę o tą samą butelkę wina, ono będzie zupełnie inne, czy będzie jednak coś podobnego?
To znaczy to, to nasze cuvée, które pachnie, które ma aromaty y, kwiatu bzu czarnego, aromaty porzeczki, liścia porzeczki, to y, te aromaty będą, bo to głównie tworzy właśnie ta odmiana.
Mhm.
Y, będzie delikatnie odmienne, bo y, nie mamy już odmiany Bianka, która była składową tego wina.
Mhm.
Nie, nie do końca się sprawdziła, więc, więc po prostu no, zamieniliśmy ją na inną odmianę. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to się wszystko <laughs> ułoży. Jeszcze przed nami przerobienie tych owoców, fermentacja. Także czekamy.
E, gdzie w ogóle można spróbować Waszych win?
Nasze wina głównie zakupić, czy spróbować, zdegustować można tutaj na miejscu.
Mhm.
O, przyjmujemy osoby indywidualne, czy też grupy takie zorganizowane autokarowe w sezonie turystycznym, w sezonie letnim. Te grupy przyjmujemy w takiej pięknej altanie przy winnicy. No w sezonie zimowym no nie mamy sali degustacyjnej na tą chwilę, więc, więc jeszcze to dla większych grup się zamykamy, ale jeżeli ktoś będzie chciał nawet w zimie nas odwiedzić, to, to nasze drzwi zawsze, zawsze będą otwarte. Warto wcześniej oczywiście zadzwonić, upewnić się, czy jesteśmy.
Mhm.
I można nasze wina również spotkać w kilku restauracjach, w Sandomierzu, w hotelach i właściwie to, to tyle, bo nie mamy, nasza produkcja jest bardzo niewielka, więc, yy, więc no tutaj lokalnie głównie się sprzedaje.
Mhm.
Oczywiście możemy, możemy, gdyby ktoś chciał nasze wina yy, spróbować, zakupić ponownie, to możemy wysłać. Tak.
E, to jak w ogóle duży jest to areał i ile butelek produkujecie rocznie?
Działeczka jest niewielka, to jest hektarowa winnica. Na tym hektarze uprawiamy dziewięć odmian winorośli, z których robimy pięć gatunków win, trzy gatunki wina białego, jeden gatunek wina różowego, jeden gatunek wina czerwonego. I, i cała produkcja roczna wynosi około sześć tysięcy butelek. Także to jest niewiele.
No, z jednej strony niewiele, z drugiej strony trzeba to wino przetworzyć, tą...
Tak, tak, no to jest proces bardzo pracochłonny, żeby to wszystko zebrać, przetworzyć, to, to naprawdę trzeba dużego wysiłku.
Y...
No i oczywiście w piwnicy również trzeba tego wina później pilnować. To nie jest tak, że już przefermentujemy wino i, i będziemy czekać do wiosny na zabutelkowanie, prawda?
Mhm. I tyle. Mhm.
Trzeba kontrolować cały czas.
No właśnie, bo teraz zbiór, a kiedy można pierwszy raz spróbować tego wina?
No pierwszy raz naszego wina zazwyczaj można spróbować właśnie na święcie młodego wina.
Tegorocznego, tak?
Tak, ale już w pełni gotowe wina białe i różowe, no to są butelkujemy na wiosnę zazwyczaj.
Mhm. Mhm.
Czerwone troszeczkę później, bo chcemy go trzymać przynajmniej osiem miesięcy w beczkach dębowych,
Mhm. Po co?
żeby nadać takiego lepszego charakteru winie, żeby, żeby ono zdobyło więcej koncentracji, delikatnych tanin. Wino czerwone w beczce bardzo dobrze sobie radzi, ono sobie oddycha naturalnie.
Mhm.
Wino w zbiornikach ze stali nierdzewnej, szczelnie zamknięte, ono jest czasami takie przyduszone, a w beczkach dębowych ono sobie naturalnie oddycha, więc no, dobiera, dodaje beczka takiego dodatkowego charakteru.
Czy dzisiaj, przechodząc się po winnicy i kosztując poszczególnych odmian, czy czuć tą różnicę? Czuć potem te aromaty, smaki, które potem degustujemy w winach?
Między jednym rocznikiem a drugim?
Między odmianami?
A, to zdecydowanie, <laughs> zdecydowanie.
Mhm. A w ogóle taką degustację można, bo na przykład ja rozumiem, że do winnicy głównie się przyjeżdża po to, żeby degustować już zabutelkowane wina.
Goto, tak.
A czy na przykład jest szansa właśnie, żeby spróbować yy, owoce z krzaka?
Jest taka możliwość.
Mhm.
Oczywiście jak oprowadzamy turystów, dajemy do spróbowania każdą odmianę, żeby, żeby mm, wiedzieli, że to jednak to winogron a winogron to może się różnić, prawda? Może się różnić wyglądem, może się różnić aromatami, smakiem. No my rozróżniamy winogron patrząc nawet i na liście, prawda? Czy, czy na grono, jak ono jest ukształtowane, czy na kolor winogron.
Mhm. Mhm.
Także to, to jest białe, to ma zupełnie inny kolor niż na przykład ten muskat odeski, który ma w czasie dojrzewania jest aż bursztynowy.
Aha.
Także, także no naprawdę, dlatego te wina są takie różne, prawda? Każde wino nasze jest z innej odmiany.
Mhm.
Więc, więc naprawdę bardzo, bardzo się różnią między sobą.
Na ile wino tworzy się na krzaku, a na ile potem już w winnicy na etapie produkcji tego wina?
Można powiedzieć, że zdrowy, dojrzały owoc to już jest pięćdziesiąt procent sukcesu.
Mhm.
Dlatego tutaj no, naprawdę trzeba pielęgnować ten owoc.
No a później, oczywiście, żeby nie zepsuć tej kilkumiesięcznej pracy w winnicy, no to tam też trzeba się postarać, żeby, żeby odpowiednio przerobić ten owoc i go później, później to wino kontrolować i, i sprawdzać, żeby później znowu z kolei cieszyć się tym winem e, na wiosnę, no i, i wypuścić w obieg <laughs> do sprzedaży.
Czego Wam w takim razie życzyć dzisiaj? Pogody do zbioru?
Pogody, pogody, bo tak, winiarz bardzo potrzebuje pogody, nie tylko ducha, ale i takiej aury optymistycznej, e, zdrowia, <laughs> bo to nie jest, e, tak, nie jest e, lekka praca.
O tak, przede wszystkim w tych czasach szczególnie. Mm.
I to wszystko. A resztę, resztę zrobimy sami.
No i trz- <laughs> I trzymam też kciuki za to, żeby udało się zorganizować Święto Młodego Wina e, i żeby wszystko wróciło do normy i żeby mogli Was odwiedzać licznie turyści i degustować Wasze pyszne wina.
No, dziękujemy, a już za parę miesięcy myślę, że uda nam się w końcu otworzyć noclegi dla gości.
O!
Także, także zapraszamy w takie kameralne e, miejsce e, do Złotej, do Winnicy nad Jarem.
To gdzie szukać kontaktu do Was?
E, Mamy stronę internetową w w w kropka winnica nad jarem kropka p l, ewentualnie profil facebookowy Winnica nad Jarem. Także na pewno będą wszelkie informacje na Facebooku aktualnie, co się u nas dzieje, czy już będą noclegi gotowe, czy nie, czy kiedy będą wina gotowe. Także zapraszamy.
Gości zapraszamy, a ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Dzięki.